Siemano, siemano, targi TSW i sprzęt, o którym, no właśnie, chyba większość sadowników nie wie, a ja się zastanawiam poważnie nad jego zakupem, czyli rozrzutnik do, no właśnie, do czego? Chyba do wszystkiego. I mamy tutaj właściciela tego sprzętu, czyli Wojtka Lewandowskiego, firma Wojtek, i kilka pytań do Wojtka odnośnie tego rozrzutnika.
Witam.
Zaczynamy od początku, czyli mamy tutaj w nim zaczep łamany. Tak jak tu rozmawialiśmy, wałek proponujesz ze sprzęgłem.
Ze sprzęgłem z kołkiem ścinanym.
Dobra. Taśma, która nam tutaj, dawaj przejdźmy z tej strony, taśma, która tutaj napędza i podaje, jest dość szeroka i to mi się podoba, bo jak mamy wąskie taśmy, to jest tutaj ryzyko jakiegokolwiek zapchania.
Nic się nie zapycha.
Dobra Wojtek, tłumacz, na czym polega te śmigiełko i jak to powinno chodzić i wyglądać.
Śmigiełko, które powoduje to, że nie sypiemy takiego paska wąskiego jak do podsypywania trocin w borówkach czy dawania towarów w rowy przesadzeniem, tylko mamy śmigło, które pieczarka czy jakiś obornik leci z taśmy i rozsypuje szerzej, szerzej, żeby cały rządek był obsypany z obu stron, za jednym przejazdem.
Rozsypuje nam to, no. Tak, czyli w moim przypadku na przykład mamy tak, podłoże pieczarkowe i chcę wjechać do sadu, żeby mi, wiecie, pod drzewka tutaj to rozrzuciło, nie gdzieś dalej, nie niż na 3 metry i tak dalej.
Żeby z obydwu stron było
Wtedy to sobie tutaj na silniku hydraulicznym jakby lekko zdławiam, żeby mi chodziło wolniej, tak, i wtedy mi ładnie sypie pod drzewa.
wolniej jak taśma.
A gdy na przykład mam sad wyrwany i chcę sypać na szerokość 2 metrów, bo no, na te miejsce, gdzie będą rzędy drzew, wtedy to śmigiełko przyspieszam.
To do góry maksymalnie trzeba podnieść, żeby wszystko, co z taśmy zlatuje, łapała to śmigło.
Tu masz, a tu jest do góry, no. I wtedy mi rozrzuca, Patrzyłeś mniej więcej, jak szeroko to może rozrzucić, tak żeby było ładnie rozrzucone, tak mniej więcej.
I wtedy szerzej rozsuwa pod drzewka.
Czy to jest na przykład szerokość 2 metrów, 1,5 metra, 3 metrów?
Do 1,5 metra rozrzuci.
A, do 1,5 metra. Jeżeli chodzi o towar, trocina, tak, no bo trocina jest najłatwiejsza do rozrzucania.
Trocina, torf, kora, zrębka. Z tym, że przy zrębce, przy jakiejś korze trzeba zastawę podnieść maksymalnie do góry, żeby nie było oporu, żeby się nie zapychały, żeby adapter.
Wiem, o co chodzi. Powiedz mi właśnie, obornik, zwykły obornik koński, czy zwykły obornik, wiesz, krowi? Da radę?
Obornik idzie, da radę, tylko trzeba po prostu ustawić wolny posuw na podłogi, a duże obroty muszą być na rotorach, żeby wszystko porwało, bo inaczej się zadławi i przeciągają się zębatki, łańcuchy.
Wiem, o co chodzi, wszystko z głową, wszystko z głową w takich sprzętach. Dobra, to teraz zasada działania w ogóle tego rozrzutnika, bo żeśmy chyba tego nie mówili, jak on wygląda w środku, więc macie, ja jeszcze wam pokażę pewnie przebitki, skrzynię ładunkową.
Na górze mamy takie specjalne dechy, gdzie możemy jeszcze więcej tego towaru nawalić.
Do objętościowych towarów, do trocin, do torfu można ładować czubem,
Tak. I teraz mamy tak, ściana inaczej. Ściana, którą możemy opuszczać do załadunku i podnosić.
do załadunku.
Tu macie na siłownikach. I teraz im bardziej ją podniesiesz, tym więcej ci wpada na rotory.
Tym więcej idzie towaru na rotory. Przy załadunku opuszczamy maksymalnie, żeby można było tego towaru naładować, żeby się nie sypał na rotory, na taśmę, bo taśma nie wystartuje, jak będzie pełna.
Wiem, no.
I przy pracy podnosimy do góry i im więcej podniesiemy, tym szybciej można.
Podniesiesz ją maksymalnie tutaj do góry, tak jak tu jest ten daszek, to zabudowanie, czy nie?
Nie,
Jaka jest maksymalna?
dojdzie gdzieś do tego zagięcia.
A, do tego zagięcia. No to i tak jest sporo miejsca. Powiedz mi jeszcze tak, posuw łańcuchów. Ja korzystałem ostatnio ze zwykłego rozrzutnika, tam był posuw łańcuchów poprzez wałek mechaniczny i taki pulsacyjny.
Mechaniczny.
Pach, pach, pach. Tu jaki masz posuw?
Tutaj tego nie ma, idzie ciągły posuw. Usunęliśmy jakby, zmniejszyliśmy szerokość rozrzutnika, bo z jednej strony był posuw mechaniczny ustawiony, to było 20 cm, poszerzał się rozrzutnik i
No. A jeszcze odnośnie szerokości, bo tutaj właśnie nie pokazaliśmy tak naprawdę, jaki on jest wąski. Pamiętasz jego wymiary, czy tutaj po kołach, czy ogólnie?
wymiary tej skrzyni ładunkowej po zewnątrz szerokość metr szerokości jest, wysoki jest też na metr, po kołach jest 1,40 m.
No. No 40, czyli do każdego sadownictwa.
Specjalna taka wersja kompaktowa na targi, żeby nie za duży był. Robimy szerokości od metra, 1,20 m, 1,40 m, długości paki 4 metry i wysokości metrowa albo 1,40 m.
Na tą pakę z tymi zastawkami, zwykłym turem takim, wiesz, ciągnikowym to wsadzę, czy już potrzebna do tego ładowarka?
2,20 m jest wysokości od ziemi do nadstawki. Tur powinien poradzić, łyżka taka ładować tylny, to może być problem.
Zwykły tur to... No. Dobra, jeszcze zajrzymy na chwilę do tych rotorów. Jedyne co jest napędzane z wałka, to rotory.
To rotory.
To rotory, tak, czyli tu mamy...
Przekładnia i przenośnik łańcuchowy.
Tak, mówiliśmy o tym, żeby wałek oczywiście ze sprzęgłem, bo w takich sprzętach potrzebny jest wałek ze sprzęgłem, że w razie czego coś się stanie, jakiś kamień, coś, żebyśmy tutaj nie pouszkadzali tego sprzętu.
Najgorsza jest trocina, to co w trocinie jest jakby gratis, czyli deski, jakieś kołki, zrzyny, wszystko tam, co może zablokować wałki.
Tak. Ile par hydraulicznych jest potrzebne, żeby podłączyć?
Dwie pary wyjść hydraulicznych, tak żeby w standardowych traktorach można było podłączyć. Jedna do zastawy hydraulicznej, druga do napędu podłogi, taśmy i tego śmigiełka.
Podłoga i taśma pracują na takich samych prędkościach. Inaczej, czy podłogę mogę regulować sobie prędkość podłogi posuwu?
Taśmy też.
Taśmy też. I wszystko mam jakby na tych pokrętełkach na silnikach, tak?
Taśmy też. Tak jest, no.
Aha, no to tu mamy fajnie, mamy właśnie jeden napęd i te wszystkie regulacje. Dobra, idziemy teraz do tyłu. Tu mamy sprzęt.
Może jeszcze ta przekładnia.
A, dawaj jeszcze przykład.
Był napęd hydrauliczny, mechaniczny był w standardowych rozrzutnikach, czyli taki skokowy posuw, tam szło 5 cm, wstawało i tak cyklicznie.
No. Tak.
Dawało nam tu szerokość 20 cm z lewej strony, z prawej był napęd łańcuchowy.
Mhm.
Zrobiliśmy to, że tamto przerzuciliśmy tu za tą osłonę niebieską, za łańcuch i mamy węższą maszynę, przekładnia hydrauliczna, rolmus zalana olejem, napęd hydrauliczny tam z regulacją i święty spokój jest.
Tak. Mam wrażenie, że z hydrauliką jest mniej problemów niż z mechaniką, bo tutaj co ma się popsuć? Tak naprawdę nie masz jakiejś ten.
Tutaj jest no, olejem przekładnia zalana i nic tam się nie dzieje. A jak tam jest wszystko odkryte w tym mechanicznym, były zapadki, które się wycierały, trzeba było to pilnować, wymieniać i to hydrauliczna jest lepsza.
Tak, znam ten temat. Dobra, to idziemy w takim razie.
Od 4 lat nie sprzedaliśmy żadnej mechanicznej.
No ja też właśnie, no i hydrauliką sobie wyregulujesz. No, powiem Ci, że dla mnie w zwykłym rozrzutniku ten mechaniczny przesuw był po prostu za wolny. Za wolny.
Tam jest regulacja, można sobie wyregulować, ale to jest...
Tak, ale to tak jak mówisz, coś tam się wytnie, coś tam ten i ta regulacja nie działa. Powiedz mi jeszcze pojemność tego modelu, który jest tutaj. Ile tu jest metrów?
Tutaj jest 3 metry sześcienne plus nadstawka, czyli tak 4 metry wejdzie tutaj spokojnie.
Sześć?
Jakiegoś torfu, trocin, no bo obornik wiadomo ładujemy na...
To jest, no. Powiedz mi, to jest standardowy rozmiar, który ty sprzedajesz sadownikom?
Nie, standardowy jest 1,20 m, czyli szerszy i paka jest o metr dłuższa.
Czyli jest szerszy o 20 cm?
4 metry paki jest.
Na zaczepie skrętem zastanawiam się, czy jak on by był, bo on ma ile teraz długości?
Cały 4,5 metra.
No, 4,5 metra, czyli miałbym 5,5 metra. Wjadę nim w rządki sadownicze, wiesz.
Wiedzie się, ten dyszel naprawdę robi bardzo dobrą robotę.
No bo już tak 5,5 metra to już kurde
Jeszcze jak jest dwuosiowy, wtedy można opuścić na tej jednej osi i jeszcze promień skrętu się bardziej zmniejsza.
tak sporo. Wiem. Ja to samo robię z platformą, że mam właśnie na dwóch osiach i to jest właśnie fajnie, opuszczasz ją sobie na ramiona, ona ci idzie do góry i fajnie zawija i wbrew pozorom ta platforma też u nas to jest taka wielka, a praktycznie wjeżdżamy nią w każdą dziurę.
No, tylna oś do góry idzie i się zawija. No.
Opony standardowo takie, czy coś innego proponujesz?
Standardowo są dziesiątki rolnicze, czyli te węższe to są 340 Czyli te szersze, kwadratowe, takie fajne.
No. Ocynk w całości.
Ocynk jest za dopłatą w opcji.
Dobra.
Ramy, burty są ocynkowane w każdym, rama dolna i górna ocynkujemy.
Burty. To czekaj, to mówisz, co jest za dopłatą,
Za dopłatą jest tylko ocynkowanie tej ramy górnej i dolnej.
A, w ten sposób.
Burta jest zawsze ocynkowana w każdym modelu.
Powiem Ci, ja się zawsze zastanawiam nad ocynkowanymi maszynami, bo no dobra, jeżeli ją garażujesz, no to ten ocynk może nie jest potrzebny. Jak ją stawiasz na dworzu i ten rozrzutnik ma mieć żywotność 20, 25, 30 lat, no to może ten ocynk i rzeczywiście jest dobrą.
No. Najważniejsze to, żeby umyć po jakimś oborniku, bo obornik jest najbardziej agresywny.
No, dobra, czekajcie, tu sobie przejdziemy.
I czy on będzie ocynkowany, czy on będzie
Wiem.
umalowany, to i tak jak zostanie tam obornik jakiś, to i tak go zeżre.
No. Mamy tutaj, słuchajcie, mamy tutaj drabinkę. Zaraz sobie tutaj przycelujemy, jak to jest. O. Powiem Wam, że pojemnościowo, nawet bo to jest ten, tak jak Wojtek mówi, ten mniejszy model, to pojemnościowo on wygląda dobrze. Światło robocze zakładasz?
Zakładam, tu jest belka na światło robocze.
Światło robocze w środku belki.
W środku belki, żeby
I to mi się podoba, ja też sobie u siebie na dwukółce zrobiłem właśnie taką belkę, bo jak mam światło robocze po prostu gdzieś, wiesz, dołożone do czoła, zawsze są urwane.
schowane, zawsze są, no, trzeba wymieniać.
Zawsze czymś się trafi, a tu jak masz schowane, to jest tutaj spoko. Napinanie, słuchajcie.
Napinanie z zewnątrz, nie trzeba tam pod rozrzutnik wchodzić nigdzie, tylko żeby było dojście.
Dobra, wychodzimy, bo ja mam poważne pytanie o to, o co zawsze każdy chce spytać, czyli cena. Czy cena tu poczyni cuda? Nie, sprzęt wygląda naprawdę...
Cena tego modelu, który stoi na targach, 46 tysięcy netto.
No.
Podstawowa wersja 43 netto po wymiarach 1,20 m na 4 metry.
A tutaj masz dołożone tak, jakby tu są dołożone opcje ocynkowania, przyspieszacza masz
Na metrowych burtach. Ocynkowania i przyspieszacz i szerokie koła.
i szerokie koła. No i taki właśnie rozrzutnik. O, teraz właśnie fajnie widać na filmie, jak on sypie. I tutaj właśnie widać te śmigiełko, jak fajnie podbija do góry delikatnie tą pieczarkę.
Podłoże popieczarkowe.
Bardzo fajny sprzęt. Ceny znamy.
Rządek osypany z obu stron.
No. Fajnie. I tu macie akurat na tandemie i z tego co widzę, to masz koło jedna oś masz rozstawioną węziej, a drugą szerzej.
Drugą szerzej, żeby nie robiło kolejn. Jest stabilniejszy wtedy, nie buja się tak.
No.
I słuchajcie, tak to właśnie działa.
Możemy cię na chwilę porwać od tego.
To my już kończymy w takim razie nagranie, bo klienci czekają. Wstawimy Wam numer telefonu, adres. Dzięki wielkie za film.
Nie klienci, a użytkownicy.
Dzięki. O, użytkownicy. Można to to Pan się wypowie, jak to działa.
Można. Nie ma lepszego rozrzutnika od tego.
No i już mnie Pan przekona. Kurde.
Numer jeden na rynku, żaden inny.
Ma przedni wyrzut.
Ja miałem 3 rozrzutniki wcześniej i ten jest najlepszy.
Ja miałem też, użytkowałem inne, ale tu są rozwiązania, które widzę, że w tamtych jest jakaś wada, a tutaj jest to wszystko rozwiązanie.
Nie ma lepszego sprzętu. To jest kapitalny sprzęt, nie ma lepszego sprzętu.
I do czego Pan używa ogólnie?
Pieczarka w sadzie.
Pieczarka, no to tak jak i u mnie, to będzie pieczarka w sadzie. Rozsiewał Pan, właśnie tutaj rozmawialiśmy o tym, żeby rozsiewać jakby załóżmy na gołe pole, jakbym miał rozsiać, na jakiś tam szerszy areał, da radę bez problemu?
Da radę, tu jest tak dużo regulacji, można jechać szybciej, wolniej, można ten adapter, ten wyrzutnik do góry, można opuścić do dołu. No, jest szereg regulacji, maszyna w pełni przemyślana, kapelusze z głów dla konstruktora.
Wiecie, i to jest to jest po prostu opinia klienta, która robi różnicę. Dobra, 13 minut nagrania za nami, wrzucę Wam dane Wojtka odnośnie numer telefonu i tak dalej, i tak dalej. Wrzucimy też link do Facebooka, tam też macie różne rozrzutniki. Pozdrawiam serdecznie, dzięki wielkie za film.